O, co to się widzowie dzieje w tym naszym polskim internecie? To ja nie mam pytań. Jednemu samochody zabierają, drugiemu stawiają zarzuty, a o trzecich natomiast jakieś fake newsy krążą po sieci. My natomiast fałszywych informacji przekazywać nie będziemy, a fajne samochody chcemy pokazywać, a nie zabierać. Witam więc Was w pierwszym odcinku tytułowej serii na tym kanale, czyli MotoRewir. Witamy więc naszego pierwszego gościa, który jeździ czymś, o czym tak naprawdę zawsze marzyłem za mało lata. Japońska motoryzacja wita. Witamy więc Kubę. Siema.
Siemano.
Opowiedz nam coś więcej. Szybsza niż wygląda, to na pewno. Silnik z tego co pamiętam dieselek, nie? Klekocik.
Oczywiście, że dieselek, 1.7 CDDI, 100 koni.
O! Czyli na czarno lubi zadymić przy przyspieszaniu, to z pewnością.
Oczywiście, że tak.
<laughs> Pierwsze co, na pewno rzuca się w oczy to, że będzie to Type R. Oczywiście wizualny, bo wiadomo, z tym silnikiem pod maską jakieś 400 koni nie wyciągniemy.
Ewentualnie 150 max.
<laughs> Ewentualnie 150 max, ale plan masz całkiem ambitny. Powiedz mi, jest to twój pierwszy samochód?
Pierwszy mój samochód.
Pierwszy samochód. Da się, da się, jeśli się chce, wszystko się da. Piękne autko, zawsze jarałem się japońską motoryzacją. Pierwsze co trzeba powiedzieć, jest nisko. I to bardzo nisko.
Bardzo nisko. Szczur się nie przeciśnie.
Znaczy, szczur może się przeciśnie, ale próg zwalniający stawiam, że już raczej może mieć jakiś kłopot. Ale z tyłu, z tego co pamiętam, nie miałeś jej aż tak nisko, nie? Tylko przód masz póki...
Nie, tylko z przodu jest obniżony.
Tak. Felgi, wiadomo, będą wymienione. Póki co są jeszcze, z tego co wiem, seryjne chyba, nie?
Znaczy, czy seryjne? Seryjne powinny być 16, są 15 założone.
O, czyli mniejsze, czyli dlatego jest nisko.
Ale będą 17.
Już wiemy dlaczego. <laughs> Ktoś chyba miał problem albo nie za bardzo dowidział. Było puknięte, ale to z tego co pamiętam, co mówiłeś, już drzwi sobie szukałeś, nie?
Tak, już były, tak, no.
Znaczy to, że były, to akurat wiemy, aczkolwiek będziesz je wymieniał, nie?
No będę wymieniać, no jak tak można jeździć z taką rysą wielką.
Nad kole też planujesz coś robić, czy...
No to już do wyszlifowania.
No patrząc po tym, to myślę, że ta ryska raczej się schowa. Środeczek, póki co nic jeszcze nie robiłeś, ale coś jest w planie? Fotele jakieś z Type R, coś tego?
No fotele to oczywiście, że z Typera wlecą, ale to dopiero w przyszłości, na razie żeby z zewnątrz wyglądało.
No właśnie, tutaj tylko nadmienię. Auta nie są jeszcze w 100% zrobione, po prostu rzuciły mi się w oko, stwierdziłem, fajnie będzie pokazać chłopaków, bo mają zajawkę, są jeszcze młodzi. Jak autka będą skończone, nagramy wtedy drugi odcinek, pokażemy, jak wyglądają projekty finalne, albo przynajmniej już troszkę bardziej porobione. Wiadomo, ona jest jeszcze prawie w stoku, ma tak naprawdę tylko dorobione te progi, zderzak przedni, lota z tyłu i, o właśnie, dobrze, że wspomniałeś, wydech jest pospawany, bo z tego co pamiętam, twój tata jest spawaczem, nie?
I wydech.
Tata ci go robił.
Tak, jest spawaczem.
No więc miał tyle dobrze, że tata ogarnia i jest wrzucona dziesiątka, dziewiątka, dziewiątka wydech.
Dziewiątka.
Więc wygląda, może jeszcze nie do końca brzmi.
<laughs> Aczkolwiek wygląda już fajnie. Plan jest, no tak jak mówiłem, ambitny. Będzie z niego zrobiony Type R. No, wyglądać będzie zacnie. Może nie będzie jechał 400 na godzinę, aczkolwiek coś tam sobie pociągnie. Powiedz mi jeszcze, to jest 2005 rok?
Tak, 2005 rok.
2005 rok. Nie wygląda. Wygląda na nowszy. Szczerze powiedziawszy, jak pierwszy raz widziałem je na drodze, myślałem, że to jest taki 2.10, 2.11.
Chciałoby się.
No, to z pewnością. O tym autku myślę, że już mniej więcej opowiedzieliśmy. A teraz przejdziemy do kuzynki, albo raczej, przepraszam, nadmienię, do kuzyna od Scirocco, czyli Volkswagena piątki GTI. Przechodzimy. I naszym drugim gościem jest Fabian. Witam Cię serdecznie, Fabianie.
Siema.
Opowiedz coś o autku. Golf 5 GTI oryginalny.
Oryginalny. Nie takie fejki jak kolega z Hondy.
To trzeba nadmienić.
Jest to oryginalny, nie 200-konny, ale zchipowany na 240 koni.
O, czyli już robiłeś mapkę.
Kupiłem ze zrobioną mapą.
No, czyli chip tuning. Po co przepłacać?
Sonda lambda wyłączona, strzał przy zmianie biegu.
No, czyli już troszeczkę w nim grzebałeś. Nie jest to stokowa wersja.
No nie, znaczy z części silnikowych wszystko jest na razie stokiem.
Mhm.
W planach jest cały układ dolotowy.
Czyli pierdzieć będzie tak podobnie jak nasza pani tutaj obok.
Bardziej świstać, jak świstać.
A, świstać. Zderzak widzę tylko był chyba malowany z tego, co mi się wydaje.
Grill plastidipem.
No, grunt, że wygląda.
Bawiłem się w oklejanie folią czarną, nie polecam.
No, stawiam, że przy takim plastrze miodu to roboty jest co niemiara.
Znaczek GTI też plastidipem. Dokładka Edition 30, bo mi się taka bardziej podobała. Ma więcej koni niż Edition 30, więc mogłem chyba dać.
Rejestracja. Grunt, że jedzie, grunt, że jedzie. Z tego co widzę, oczywiście na nasze piękne fotoradary tablica jest zdejmowana. <laughs> O, widzę też felgi oczywiście zmienione, 18-calowe, piękne, czarne. Picobello.
Oczywiście, mają 3 miesiące.
No, dlatego jeszcze tak pięknie się świecą i jeszcze nie są poobijane, aczkolwiek stawiam, że to się może szybko zmienić.
Na razie mi się nie zdarzyło.
O, fotele widzę też coś były zmieniane, czy to są oryginalne z piątki?
To są oryginalne GTI.
Aczkolwiek ci powiem, że w lato to pewnie będą fajne odparzenia przez tą skórę, co?
No już były.
<laughs> Już były? <laughs> Stawiam, że jak tak sobie postoi z godzinkę, no to już tam...
Dlatego musisz parkować tyłem, żeby światło na tył auta <laughs> leciało i...
Dokładnie tak. Z tyłu niech ludzie się gotują, a z przodu dupcia musi mieć zimno. Tak, tak.
No.
Lotka, widzę, coś było dorabiane.
Nic nie było, oryginał GTI.
Nic? Oryginał? Kurde, pięknie.
Była taka, w planach jest przedłużenie tej lotki.
Ale jeszcze nie wiem, jaką wybrać.
Ząbki bratana oczywiście być muszą, tak jak w kuzynce wcześniej wspomnianej.
No tutaj jest akurat kompleks małych rurek w porównaniu do Scirocca.
No tam dosłownie jest szeroko. <laughs>
Ale myślę, że też będzie zmieniane na czarne, bo koncept auta na samym początku był inny, a teraz jest taki prawie all black.
All black chcesz zrobić?
Z takimi detalami właśnie czerwonymi.
Czyli lampy też będziesz wymieniał.
Nie, lampy ewentualnie na Valeo LED albo na lampy wiśniowe z Edition 30.
O. Co do kolorów, to tutaj akurat za bardzo się nie wypowiem, gdyż jestem daltonistą. Aczkolwiek stawiam, że na pewno będzie to ładnie wyglądać w finalnej wersji. Mówiłeś, że masz zrobiony ten wydech. Widz oczywiście pewnie chciałby usłyszeć, jak to teraz sobie gada.
No i jest zrobiony, ale katalizator został, bo przepisy muszą być utrzymane.
Czyli to nie tak jak w Japonii, że kata nie ma, tutaj kat jest.
No.
Odpalisz nam to cudeńko.
Oczywiście.
Ale on pięknie basowo sobie mruczy, to jest... No to Fabianie, myślę, że już mniej więcej mamy omówione, co jest teraz zrobione, co mniej więcej planujesz też zrobić, więc dziękuję Ci serdecznie za to, że wystąpiłeś w naszym odcinku. My będziemy się powoli żegnać, aczkolwiek jest jeszcze taki jeden mały detal, który myślę, że pięknie uwieńczy to, co dzisiaj tutaj się stało, więc jak możecie sami zobaczyć, na błotniczku zbierane są podpisy, więc skromnie tutaj powiem, że też swój podpis tam umieszczę. Dziękuję serdecznie za przekazanie. Powiedz mi tylko, w którym miejscu chciałbyś podpis?
Wybierz sobie. Sami sponsorzy tutaj nowego błotnika są, razem z lakierowaniem.
Dobra, czyli teraz nie mogę walnąć gafy, muszę się jakoś ładnie podpisać, a nie, że nagle D będzie wyglądało jak A.
Trząśnij i dociśnij.
O, tak potrząśniemy. Myślę, że w porządku będzie gdzieś tutaj. No i jest. Honor uczyniony. Oddaję. I widzimy się, jak furki już będą zrobione w 100%.
Oczywiście.
Dziękuję jeszcze raz.
Cześć.
Tymczasem my udajemy się na zlot, który ci, co śledzą Instagrama, mogli już zobaczyć sobie parę foteczek, parę nagrań. Lecimy więc do Bytomia. Elo! Jak sami słyszycie, znajdujemy się właśnie na zlocie w Bytomiu, organizowanym przez ISB Crew. Dużo strzelania, fajne fury, pokażemy wam to właśnie teraz. Lecimy! A Antek właśnie ogląda pornola.
Jesteśmy ciekawi, jak Sroka sobie poradzi w konkursie na najgłośniejszy wydech. Zaraz właśnie będziemy się tam ustawiać. I taką ciekawostkę odkryliśmy. Może ogrodnikiem nie jestem, ale marchewki zasadzić potrafię.
121,3, całkiem niezły wynik.
Jak sami widzicie, jesteśmy już po zlocie. Przyjechaliśmy sobie zatankować. Tak jak zresztą część ekipy, która zatankowała już sobie troszeczkę wcześniej. Niestety, wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć. Wiemy co poprawić, nie nagraliśmy za dużo, ale na następnym zlocie myślę, że będzie już perełka. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapę w górę, komentarz, subskrypcję. I jeśli uważasz, że masz ciekawy samochód, który chciałbyś pokazać na naszym kanale, wyślij go na Instagrama, który teraz Ci się wyświetli. Może to akurat z Tobą nagramy kolejny odcinek Motorewiru. Żegnam się serdecznie i widzimy się w następnym materiale. Yo!